Serdecznie, tutaj qar. Kolejny odcinek z
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
Mirror's Edge. Yy, I teraz mały fail był, ponieważ była mała scenka
To moja siostra.
Tak, dobra.
i...
Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje.
I tak, jak mogliście usłyszeć, Faith mówiła coś o siostrze.
Daj mi moment.
No i tak, Faith yy, dowiedziała się w swoim, nie wiem, gniazdku, jakbym tak powiedział, Batmana, yy, że akurat yy, siostra właśnie jej pracuje w, chyba w tej firmie i usłyszała tam przez y, radio policji, że tam rozegrały się jakieś strzały i Faith oczywiście w trosce o swoją siostrę wyruszyła. Myślę, że wybaczycie mi, wybaczycie mi, bo... O! O! Ponieważ nie spodziewałem się tego i po prostu dałem pomiń niechcący i teraz nie mogę tego przywrócić i będę ciągle w tym samym momencie.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a.
Okej, jedziemy.
Chyba tam idziesz, bądź ostrożna.
Wow.
Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Jeszcze ktoś mi na Steamie pisze. <laughs> Wow, <laughs> co jest? Wow, what the fuck? What's going on here? Dobra. Ah.
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
O cholera! O, nie! <laughs> Ah! To bolało. Kurde, qar, ogarnij się. E, I tak, dziękuję wam bardzo, że... Zagr- że chcieliście w ogóle ze mną zagrać, że tylu was było na rozgrywce w Call of Duty Modern Warfare trzy. Spodziewałem się, że będzie maksimum pięć osób, a tam były, nie wiem, od pięciu do chyba piętnastu graczy było.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a.
Naprawdę cieszę się, że graliście ze mną.
Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Aaaa! I naprawdę była zajebista gra yy, i za to wam dziękuję, chłopaki. A my tutaj kontynuujemy naszą przygodę.
Wiesz, że startował na burmistrza?
O!
Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
A! Kurde! Coś mi teraz wszystko nie idzie. Dawno nie grałem w tą grę, dlatego. Wow! Okej, jesteśmy w biurze tutaj. Winda. Hmm. Jak miło. <laughs>
Chcesz zabrać dzieci do centrum handlowego New Eden w ten weekend? Zatrzymaj się w restauracji Taste New Eden na śniadanie, lunch, obiad lub na małą przekąskę. Taste New Eden to prawdziwy smak raju.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało? Czy ty?
Nie! Nie poznajesz go?
Powinna?
To Robert. Robert Pope, przyjaciel taty.
Cholera, ten pop?
Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce. Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklamy.
Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło, nie?
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przyjście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od dziesięciu lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku. Pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony prawie na pewno z mojej spluwy. Na biurku była książka, pamiętnik. Nie ma go. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był w budynku. Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać. Nie jestem jak ty. Ucieczką udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadków. Ktoś chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po dupie.
Pomóż mi, Efi, błagam. Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest. Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jest u mnie.
Och, ty.
Nie mogę.
Faith, niebiescy w drodze. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast.
Postaram się, Kate.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego. Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję, Faith. Oni się nie cackają. Zjeżdżaj stamtąd.
No idź!
No idziemy!
Dziękuję.
O, i wszyscy teraz, cała widownia. O! Miłość sióstr. Wszystko zwycięży. Tak. Okej, spadamy stąd.
Wyjdź z budynku, Faith.
Wow.
Ruszaj.
Ja pierdolę, ale to razi. Zajebiste. O. O fuck.
Tu oddział ogarnia, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Wow. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że dobrze idę. Tam winda jest, winda, winda, winda. Cholera, nie da się.
Wyjście powinno być przez księgowość.
Dobra, ło. Co? Dawniej trafią drzwi. Jaki nieogarnięty jestem dzisiaj.
Gdzie? O! Nie! Nie, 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 zostaw się! Wow! Kurwa, mać, nawet nie wiedziałem, że tak można! Szybko, szybko, szybko! Ah! Dobra, przynajmniej to mi wyszło. Ja się dziwię, że oni mnie tak szybko doganiają. Co to jest jakaś policja? O kurde. Dobra, idziemy. Szybko, szybko, ludzie, błagam. W pierwszym etapie to ta policja była łatwa, teraz to... Wow! A to gnoje jeszcze strzelają tutaj. Wow! Szybko, szybko, szybko. A! Biegiem, biegiem, biegiem. O, gdzie, gdzie, gdzie ja? Wow! Cholera! <laughs> Ło, fuj! Uważaj, uważaj! Na lewo, na lewo, na lewo! A! Dobra, dobra, idziemy, idziemy, szybko, szybko.
Ten straszek nie będzie się z wami bawił. Tyłki w drogi i do budynku wiadomości N R C.
Okej, biegnę, biegnę, biegnę. Wow! A, goddammit, szybko. Cholera, już powinni mnie dawno trafić. Z moim skillem.
Biegnij, dziewczyno!
<laughs> Biegnę! No, kurde. Fuck. <clears throat> Gdzie teraz? O, szybko, szybko, szybko! Wow. Fuck, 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 fuck! Nawet nie wiem, skąd strzelają. A tam z góry są gnoje. A! Ło! Kurwa. Dzisiaj naprawdę nieogarnięty jestem. Do przodu, do przodu, do przodu! Wow! Goddammit! Wow. Mam nadzieję, że dobrze poszłem.
Haha, i w chuja was zrobiłem. Hahaha. O fuck. O, nie, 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 nie. Dobra.
Możesz odetchnąć. Co za bagno. Nie wierzę, że Pope nie żyje.
Kucnę sobie. Nie mogę?
Co za cholerne miasto. Znałaś go? Otworzyłaś puszkę Pandory. Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
Spoko. Jezus, ale to kolorowo. Je. Yeah. No, patrzcie. Co jest? Nie! Dobra, nie będziemy się wygłupiać. Idziemy.
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
Do przodu. O! God damn it! Wow! Co oni tacy szybszy? Dobra.
Próbują cię otoczyć, Faith. Przebij się przez plac.
Nie ze mną. Dobra, teraz sprint, sprint, sprint!
Próbują ci odciąć drogę na wprost. Przebij się przez ich linię, szybko.
O!
Musisz dotrzeć do placu.
Ja pierdolę, szybko, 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 szybko! Biegiem, biegiem!
Nabierz powietrza w płuca i bieg. Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej. Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejnej placu.
O! No nie!
Kate zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
<laughs> Szybko, szybko.
Niebiescy przed tobą, mała. Pamiętaj, po jednym naraz.
O fuck. Fuck. Uwaga i wiara! O! I z pięści! Yeah! Też chcę. Gin, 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 gin! Prawie jak Call of Duty.
W górę dokładnie. Tylko tak się przebijesz.
Ah! Wow, dostałem. Drabina! Szybko, szybko, szybko.
Prawie ich zgubiłaś. Włączam Kriega. Wyprowadzimy cię stąd, Faith.
Ah. O! Gdzie? Tu, na lina, lina, lina. O! Ja pierdzielę! O! Ah!
Dobra robota, Faith. Nie wiem, czemu niebiescy rwali się do strzelania, ale badam to. I nie martw się o siostrę. Zajmiemy się nią.